Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku Amnezji, Amnezji, tak, tak. W ostatnim odcinku dostaliśmy klucz do piwniczki winnej, <laughs> haha. Tak więc jej już teraz szukamy i... I będziemy sobie pić wino, haha. Tylko czekajcie, gdzie to było? No tu się nie możemy cofnąć. O. Tu drzwi raczej też nie było, aha. Tutaj były drzwi, które się same otworzyły, lol. Bez mojej pomocy. Nie mam już lampy i tu jest mój problem. Bo zaraz nasza postać zacznie świrować z powodu ciemności. Nie wiem, czy słychać, ale mam cukierka, haha, wiem, że do nagrania powinienem go nie używać, tudzież nie cyckać. Ale chciało, zachciało mi się cukierka. Zamknięte. Tu nic nie ma. Stare księgi. No faktycznie stare. Stare, stare, ale jare. A tu sobie podpalimy, żeby nasza postać nie ześwirowała całkowicie. Tu jest niby jakaś księga, ale to nie możemy jej przeczytać. Kominek pusty, tudzież piecyk. Tak więc w tym dziale tutaj nic nie ma. A chociaż kuferek mamy. Ale to jest taki pseudo kuferek, którego się nie da otworzyć. Możemy sobie nim porzucać. Ui. Rzucamy starym, strasznym kuferkiem. Te drzwi ani drgną, czyli nam pozostało pójście tutaj. Tu jest otwarte i jest dość jasno. Wow! To jakaś postać była, lol. Fajne! Fajne. Lol, ja ją słyszę. I słyszę muzykę. Czekajcie, bo już powoli też świruję jak ta postać. Słyszę muzykę. Tylko nie wiem, gdzie mam iść. O, dobrze, ty... Jezu, jak się wystraszyłem! Wow! Wow, wow, wow. Naprawdę. Mało gier mnie rusza, ale jak ja się obracam, a jakaś postać jest za mną, no to normalnie... Zawał. Jak tak mam być dalej, to ja... Ja chyba się poddam, moje nerwy tego nie wytrzymają. Tylko zbytnio nie wiem, gdzie mam iść. Czekajcie. No kurde, coś mnie śledzi, ja tak nie lubię. Tu nic nie było? Nie. Jakaś szuja mnie śledzi. A ja zaraz zawału dostanę. Tu też nic nie było.
No słyszę głosy, jakaś szuja za mną chodzi. Nie wiem, czy mamy się cofnąć na główny hall, czy też nie, ale najprawdopodobniej tak, bo, bo, bo... Bo tu w każdym miejscu już raczej byłem. Tu jest przejście do tego. No tak, czyli najprawdopodobniej trzeba się cofnąć na główny, główny, główny hall. Jakaś szuja mnie śledzi. Dobra, przechodzimy na główny hall. Wow, nie wiedziałem, że się tak przestraszę. Obracam się, to jakaś, jakiś ciul za mną stoi. No, wow. Wow, wow, wow. What the fuck? Co tu się dzieje? Aha. Tu coś leży. Krzesiwo. Jedyny plus jest taki, że nie muszę tutaj iść i mamy mniejsze pole do wyboru. Więc no okej, tu jest zawalone. Idziemy sobie w jakimś innym kierunku. Trochę czułość myszki mam złą chyba, ale mniejsza z tym. Mniejsza z tym. Tam coś jest czy nie? Może coś tu zobaczymy, jakaś lampa by się przydała. Jakaś lampeczka, ale nie ma. Hmm. Tu raczej będzie też zamknięte jak poprzednio. Tak, tu jest zamknięte. Z drugiej strony tam nic ciekawego nie było. Czyli zostało nam iść tutaj w prawo. Tutaj chyba jeszcze nie byłem. Albo tam w dół. Tu mamy krew, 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 krewniacy. Tak, tu jest zamknięte. Czyli musimy iść, musimy iść z drugiej strony. Skąd ta krew tu? Nie wiem. Idziemy w tę stronę, tutaj chyba jeszcze nie byłem. Ale tu raczej... Wow, coś słyszałem. Sculki! Ale tu raczej nic nie będzie. Mogę wejść? Zamknięte. No nie fajnie. Bo nie mam gdzie iść. Cofniemy się, zobaczymy, co będzie, jak się cofnę. O ile będę mógł. Ani drgnie, czyli nie możemy się cofnąć do tyłu. Taki jest plus tego wszystkiego. Nie możemy wejść tam w dół. Czyli, czyli, czyli pozostało nam iść... Czyli pozostało nam iść w jednym kierunku. Tutaj, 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 tutaj. A jak nie, to się wrócimy. To wszystko jest tak pomieszane. Wchodzimy do tego dziwnego laboratorium, w którym już żeśmy byli na szczęście. Szczęście, pewnie krążę w kółko, ale to nic.
No i te głupie laboratorium, które raczej też nic nie wniesie do mojego życia. Czemu ten obraz tak drży? Bo nie mam... Ale czekajcie. Klucz do piwniczki winnej. Klucz posiada napis piwniczka winna. Przecież tu była piwniczka winna, ale jestem kretyn. To tyle chodzę, tyle zmarnowałem odcinka, a jego trzeba użyć tutaj z drugiej strony. Kretyn, kretyn, kamiś, kretyn, kretyn. Dobra, mniejsza z tym. Ale chociaż widać, że gram pierwszy raz. Tu jest piwniczka winna, jestem mało spostrzegawczy. O, widzicie? Użyj klucza, pyk. Nie wiem, jak go użyć. A tak, dobra. Otwarte, będziemy chlali wino! Wino, czerwone wino. Subcio. Subcio, subcio. Zobaczymy, co tu mają. Co tu dobrego mają? Który rocznik? Pamiętaj, że stojąc w ciemności będziesz stopniowo tracić rozum. Tak, wiem, ale tutaj się teraz rozjaśnię do okna. I moja postać odzyska rozum. Mogę tu zeskoczyć? Oła! Złamałem nogę. Słyszę wino. Nie wiem, czy cośkolwiek widać. Spróbuję tu wejść. Ale ja tu nic nie widzę. Ej. Wow, od razu jaśniej. Możemy sobie to podpalić. To lampka? Wow. Wow, wow, wow. Dostałem beczką w łeb. I tak nasza postać zginęła w winiarni. Nie no, żartowałem. Pewnie się zaraz gdzieś obudzę. Ja żyję! Ja żyję! I czemu moja świeczka zgasła? W sumie niepotrzebna mi ona, bo mam coś innego. A nie, to nie to. Coś mi się pomieszało. Więc raczej ją zapalę. Skoro, że nie da się jej wziąć, wziąć. Widzę młotek, młotek, tak, będziemy tłuc. Tu mamy pyk, krzesiwo. Czekajcie, bo tu coś... Może tu o coś chodzi? Może to jakiś znak? Nie no, raczej nie. No ale dziwne. Bo to mi się zawaliło. A ja nie mogę się stąd wydostać. Tu jest jakaś, jakiś łańcuch. Huh. No to fajna sprawa. Jak się wydostać z pomieszczenia takiego? Mamy beczkę wina. To też nic ciekawego. Huh. A to jestem ciekaw.
Huh. Ale jaja. Znowu pewnie czegoś nie widzę. Krzesiwo. Tu przejścia nie ma. Wszystko to porozdupcam. Tu sobie podpalimy. No ale co nam to da? Przytrzymaj lewy przycisk myszy, aby popchnąć. A. Wciśnij prawy, aby silnie pchnąć przed siebie. Ale po co mi silnie pchnąć przed siebie? Pyk. Nie wiem, podgarniamy ten gruz. Ale... Ach, co nam to da, to nie wiem. Chyba się uda. Tak tylko jedna belka nam przeszkadza. Sio. Uda się? To ja tyle się nachodziłem, a stąd się da wyjść. Tu mam jakieś drzwi. Wow, wow, wow. Ktoś tu wali. Głupi jesteś? Głupi? Ha. Co tu mamy? Zwłoki. Czy nasza postać powoli sobie coś przypomina? Nie wiem, co to jest. Wygląda jak zwłoki.
My God! Wilhelm, do something!
Czekajcie, czekajcie, bo tu jest kuferek.
Accept it. We're not getting out of here.
Dobra.
How can you say that? Alexander, you piece of shit!
Nie wiem, gdzie iść, bo jest tu ciemno, jak nie powiem gdzie.
Let us out of here!
Aż zapalimy. Bo nasza postać zaraz zeświruje po raz kolejny. Dobra, to z tego nie czytamy na razie. Woda królewska, nowy przedmiot, nie wiem po co. Ale mamy wodę królewską. Tu raczej nic nie ma. I co? I tu nasza przygoda się kończy. Jest tu coś? Też również nic nie ma. Więc no tu ciemno, tu pusto, tu pusto. Tu pusto, tu pusto i musi... Wow, krew. Widziałem krew. Krewniacy. A tych drzwi chyba nie widziałem tutaj. Zapalimy. Młotek! Młotek! Mam młotek. Po co robię takie pomieszczenia, w których nic nie ma? Bez sens, bez sens totalny. No czekajcie, przecież tam są jeszcze drzwi. Dużo tych drzwi tu. No otwierać. No co jest?
Czemu nie mogę? A tak bardzo chciałem. Jeśli w pobliżu grasuje przeciwnik, schowaj się w ciemnościach. Pamiętaj, żeby wyłączyć latarnię. A gdzie tu przeciwnik? Jest tu jakiś przeciwnik? Ktoś chce się bić? Ja nie wiedziałem, że tu istnieją tacy, tacy przeciwnicy. Jejku! Poszedł. Muszę wypij coś tam, coś tam, laudum, aby zwiększyć swój poziom zdrowia. Nawet nie wiem, gdzie takowy poziom zdrowia się znajduje tutaj. No ale moja postać się boi, lol. Gdyby nie to, że nic nie widzę. Jest tam światło jakieś. Ile tych win. Już powoli nie ogarniam. Ale ta gra faktycznie rysuje trochę główkę. Podpalimy. Podpalimy, bo ja zaraz zwariuję tu. Ciągle słyszę jakąś, jakieś, jakieś stopy. Wow, wow, no nie wiem gdzie iść. Chyba wracamy. Bo już powoli psychicznie nie daję rady. Wychodzimy na główny hol. O Boż, ja już nie daję rady. Faktycznie ta gra trochę męczy główkę. I idziemy dalej, idziemy dalej. Tylko już teraz za bardzo nie wiem gdzie. Ha. Co my tu mamy? Słój pełny aurypingenu, tak, żebym jeszcze wiedział, co to jest. Środek medyczny przyspiesza gojenie ran. No nie wiem, gdzieś trzeba przemierzyć drogę. Tu raczej nie. Ps, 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 ps. Otwierać! Policja! Więc tu raczej nie. Nie wiem, po co ja poszedłem tam na dół, jeśli tam nic i tak nie było. Tam się cofnąć nieco. Cofniemy. Wow, jaki wiatr zawiał. Aż strach się bać. No tego też nie możemy rozwalić, o dziwo. Ha, ha, ha. U góry dalej jest zawalone coś? Wszystko? Czy też nie? Tu nie da się przejść, no szkoda. Że to ani drgnie. Ani drgnie. I teraz nie wiem, czy tu iść, czy też nie. No dobra, przejdziemy się. Tu raczej nie. Flu, fu, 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 fu.
Archiwum. Wcześniej to chyba było zamknięte z tego co widziałem. Albo, albo się mylę. No mi się już mylą te lokacje tutaj. Wow, nie daję rady. Jeszcze spróbuję to dokończyć. Bo naprawdę nie daję rady. Otwierać. Ani drgną, no szkoda. I znowu słyszę te jakieś dziwne głosy, no. Mnie to przeraża tak, że szok. I to bardzo. Te jakieś nowe lokacje się niestety nie otworzyły. Tu jest dalej zawalone. Na szczęście. Wow, ale aż śmieciarki przechodzą. Ciężko się w to gra, naprawdę ciężko się w to gra, trudno. Tak, zaczynam biegać w kółko, zaprawdę. Huh. Zaprawdę powiadam wam. No nie wiem. To chyba nie jest dobry pomysł tutaj iść. Jak zwykle Kamiś się zgubił. Więc no tu nic nie ma, tu nic mnie nie straszy i możemy się cofnąć. Cofamy się do głównego holu, no nie wiem gdzie iść. Nie wiem gdzie iść, zobaczymy zaraz jakieś podpowiedzi. Podpowiedzi. Z dokumentów odnalezionych w laboratorium wynika, że mieszający cztery, mieszając cztery konkretne związki chemiczne można otrzymać silny kwas. Jakoś ogranicza... E, jakaś... E, co? Jakaś ogranicza narośl zablokowaną drogę do rafinerii. Nie wiem, dziwne zdanie. Da się jakoś to rozpuścić. Cztery. Ej, no ja mam tu jakieś cztery, ale... Chemikalia muszą zostać pomieszane w specjalnym naczyniu. No to tu jest słój chemiczny. Czemu nie można w nim mieszać? Nie ma na czym użyć tego przedmiotu. Tak więc jakoś musimy roz... rozwalić narośl, narośl, narośl. Już wiem o co chodzi chociaż. Tylko kurde, nie wiem jak to zrobić jeszcze. Nie wiem jak to zrobić. Nie tak.
Co tam pisało? Ale ta próbka nie jest konieczna, lol. Najpierw należy wymieszać chemikalia. No ale jak mam je wymieszać do jasnej, ciasnej? Może gdzieś to postawię? Nie wiem, idziemy do laboratorium, najprawdopodobniej tam to trzeba ustawić. Ajajajajaj, nie lubię tu chodzić te, do tego laboratorium. Chociaż wolę tutaj niż do win winnicy, bo winnica mi zryła, zryła strasznie głowę. Tak. Aż teraz to czuję w głębi. Oła. Gdzieś tak mi się wydaje, że jednak czegoś mi brakuje. Tutaj niżej. To idziemy niżej. Tu chociaż są światła. Nie wiem, ustawimy sobie... Czemu tu się wszystko trzęsie? Potrzebujesz czterech chemikaliów. Aha, no dobra, jeden. Jeden jest. Dwa jest. Trzy jest. Wow, wow, wow. Coś tam się zawaliło? Czy co? A tym się uleczę. Aha, tu mamy słój. Cztery chemikaliów. Brakuje mi jednego chemikalia. Jo. Zawsze coś. Tak więc no musimy gdzieś znaleźć jedną rzecz. I to może być trudne. Krzesiwo. I to zapewne gdzieś było w tej winnicy. No niedobrze, brakuje mi jednej rzeczy. Oliwa i latarnia. No nic, no, no, no nic, musimy iść. I najprawdopodobniej będę musiał lecieć do winnicy. Chyba że tu gdzieś coś zostawiłem. Ajajajajajajaj. Ojojoj. Wiecie co? Odcinek trwa już pół godziny najprawdopodobniej. Tak więc mamy już trzy, trzy potrzebne składniki z czterech. Ja sobie teraz zapiszę i będziemy się widzieć w kolejnym, w kolejnym odcinku. Będziemy szukać czwartego składnika. Cześć!